Witam, dzisiaj dalsza część z serii ciekawostki. Ostatnio właśnie żeśmy rozmawiali, jak to Jakub miał żonę Rachelę i Leę. Niewolnica Lea dostała służącą swoją, Zilpę, a z kolei Rachela miała swoją niewolnicę Bilhę. Skąd w sumie wzięło się dwanaście plemion Izraela, jak to się ogólnie mówi? No i właśnie tutaj trzydziesty rozdział Księgi Rodzaju między innymi opisuje to, jak to się wydarzyło. Lea rodziła dzieci, Rachela, Rachela była bezpłodna, więc dała niewolnicę Bilhę swoją. Lea zobaczyła, że Rachela dała swoją niewolnicę, dała swoją niewolnicę Zilpę Jakubowi. I na ostatnim momencie, można powiedzieć, jako dwunaste dziecko, rodzi się tutaj Rachela. Jednak Bóg otworzył łono Racheli, ona rodzi syna Józefa. I w sumie to jest tyle. Stąd właśnie z Racheli, z Lei, z Zilpy i z, z Bilhy jest to właśnie rodowód dwunastu plemion Izraela. Bo jak tu przeczytamy, to był Ruben, się rodził, Naftali, Józef i tak po kolei, Gad i tak, tak, tak po kolei. No warto, żeby sobie każdy to przeczytał, trzydziesty rozdział. Wtedy będzie widział, jak to, jak to się mniej więcej odbywało. Dziękuję.